Dzień dobry, panie Kamilu.
Cześć Bartku.
Dzień dobry. Kosić czy nie kosić? To jest pytanie.
No wiesz, rząd nas kosi podatkami, a my z trawami co mamy robić?
No właśnie. No i to jest, co roku to pytanie chyba wraca w naszym mieście.
Nie tylko w naszym mieście. Toczy się taka debata od kilku lat. Jedni mówią, że to koszenie jest bardzo niedobre dla naszej gospodarki wodnej.
Mhm.
Drudzy mówią, że to koszenie jest bardzo niedobre dla alergików. A ty co byś zrobił?
Wiesz co, no ja jestem alergikiem, ale powiem Ci szczerze, jak tak tutaj sobie patrzę po tym miejscu, gdzie jesteśmy, to ja bym nie kosił jednak.
No. A muszę Państwu powiedzieć, że jesteśmy w dość szczególnym miejscu. Jesteśmy na kampusie Uniwersytetu Śląskiego, w samym jego centrum. Tam rektorat, tu Wydział Humanistyczny, tu chyba matematyka.
A tutaj Maria Goeppert-Mayer.
Tak, najwybitniejsza mieszkanka Katowic, noblistka.
Noblistka. I właściwie miejsce chyba nie wybraliśmy tak zupełnie przypadkowo, bo tutaj z tego co nam wiadomo, wśród władz i osób decyzyjnych UŚ-u co roku właściwie toczy się taka debata na temat tego właśnie, czy kosić, czy nie kosić. I w tym roku, jak tak patrzymy tutaj, a spacerowaliśmy dłuższą chwilę, no to wygląda, że w tym roku wygrała opcja, żeby nie kosić. Więc jest to fajne miejsce, żeby pokazać, jak to wygląda.
Jak tobie się to podoba, te trawiaste tutaj chaszcze?
Wiesz co, powiem Ci tak. Wygląda to fajnie, bo to miejscami jest wyrośnięte bardziej, miejscami mniej. Jest nieźle. Ja bym tak troszkę może tylko zadbał przy samych chodniczkach tutaj, no bo to jednak wchodzi na te chodniki, wygląda mało estetycznie, ale...
Ja ci powiem więcej z tymi chodnikami, bo ja jako wieloletni psiarz wiem, jak bardzo trudno jest zebrać odchody z wysokiej trawy.
Mhm.
Jednak te pół metra czy metr wzdłuż ciągu komunikacyjnego to bym oczekiwał, żeby powinno być skoszone.
No tak, no ale jak powiedzmy skoszą tutaj w tym miejscu pół metra z jednej i z drugiej strony, to zostanie pół metra na środku, więc może to nie wszędzie tak do końca, nie?
No to też nie jest to osiedle, gdzie ludzie mieszkają i wyprowadzają psy, tylko to jest uczelnia. No.
Zgadza się. Ale generalnie skłaniamy się ku temu, żeby jednak nie kosić, chyba.
Skłaniamy się ku temu, żeby nie kosić. Dlaczego? Bo mamy suszę w Polsce. Coraz mniej opadów deszczu. Wszyscy wiemy, jak wyglądają w sierpniu skoszone trawniki. No są żółte albo brązowe.
Mhm.
Nie da się tego uniknąć.
Nie da się. Po każdym koszeniu jest właściwie już potem zalewa nas żółć.
Jeśli nie popada, to tak się utrwali do jesieni.
Mhm. Tak. No i właściwie zaczyna wyglądać jak w krajach takich tropikalnych, gdzie jeździmy na wakacje, gdzie masz wypalone przestrzenie wszystkie, tak?
No.
I tej zieleni nie ma.
No właśnie, no właśnie.
Więc fajnie byłoby rzeczywiście nie kosić, tym bardziej, że to też się robi malownicze, bo jest trochę żółtego, wysuszonego, jest trochę zielonego, więc wygląda to całkiem sympatycznie.
Wiesz, ja to wieśniak jestem i jako dziecko po prostu dla mnie taka trawa to była najlepsze miejsce, żeby robić bazy, takie tunele, kopać jakieś coś, przejścia tajemne.
Zgadza się.
Tylko nie wiem, czy dzieci teraz będą tunele to w Minecrafcie kopią.
Czyli co, właściwie w tym roku chyba możemy pochwalić naszego tutaj rektora UŚA i powiedzieć, że dobra robota, że wygrała opcja, żeby nie kosić.
O ile to są decyzje rektorskie, a nie wydziałowe na przykład, bo jednak tutaj mamy taką samorządność.
Ale jakąś spójność widać, no bo zobacz, obejrzeliśmy kilka wydziałów, byliśmy pod rektoratem, pod Wydziałem Nauk Społecznych, zaglądaliśmy pod Wydział Filologiczny, Humanistyczny, przepraszam.
Tak. Tak. Humanistyczny. Bo filologiczny jest, nie wiem czy w Sosnowcu, tam są chyba te filologie.
Dobra, tak, jasne, no ale w paru miejscach, tutaj też nie wiem co jest dokładnie, ale to no wszędzie widać, że tutaj w tym roku oczywiście spójnie nie koszą tak naprawdę.
Nie znaleźliśmy ani jednego wypalonego trawnika, a szukaliśmy.
Tak, no chcieliśmy się przyczepić <laughs> i pokazać, że można tak albo tak, no i jak na złość jest wszystko nieskoszone i naszym zdaniem wygląda to fajnie.
No. Wygląda to fajnie. Ja bym jeszcze dodał z tym koszeniem, wiesz, takie miejsca, gdzie faktycznie nie powinno być oporu przed koszeniem. Plac zabaw, siłownia miejska, ławeczki, żeby były odsłonięte.
Mhm. Tak. Tam, gdzie rzeczywiście ludzie korzystają, tak?
No i takie miejsca piknikowe, nie? Na przykład na Trzech Stawach przy tym kajakowym stawie jest taka olbrzymia łąka, która jest wykoszona, bo tam
Mhm. Chociaż powiem Ci, że takie łąki, które są gdzieś tam piknikowe, to z drugiej strony jak tam się z kocykiem na tym rozłożysz, to w takiej wysokiej trawie też jest fajnie, bo masz jakąś odrobinę intymności jednak trochę, nie musisz parawanu rozbijać.
jeśli masz taką... O, zobacz, policja na terenie kampusu. Coś się stało poważnego.
Jadą po nas.
Spadamy. Cześć.
Na razie. O, zobacz. Znowu nieładnie niewykoszone.
No ładnie. Tu w ogóle jest dużo zieleni niż pamiętam 20 lat temu.
Mhm.
No, ten cień jest bezcenny tutaj, zobacz. O, państwo sobie spędzają czas.
Tak, tu jest bardzo sympatycznie.
Naprawdę tu jest dużo chłodniej. Od razu jest te 5-10 stopni mniej.
O, czekaj, tutaj chyba kosili niedawno. <laughs>
No to naprawdę trzeba z lupą szukać takich podkoszonych miejsc. No to nie jest niedawno, to jest miesiąc temu.
No ale całkiem to dobrze wygląda, ci powiem.
Ale tutaj tych stołów jest tyle. Mamy godzinę 16, zaledwie 10, a zobacz, pusto.
Że tu jakaś biesiada będzie. To chodźmy dalej, bo tu jeszcze jest jedno ciekawe miejsce. Kampus robi wrażenie tutaj.
No, szkoda, że pusty. Ten pomnik studenta z gołą klatą zawsze mnie fascynował.
Ale
O co chodziło?
wakacje już się zaczęły, ale zobacz, dochodzimy do miejsca.
Wakacje się zaczęły? No nie, no jeszcze egzaminy są.
No dobra. Spacerowaliśmy dalej, jakieś tam przybitki po drodze z tego naszego spaceru pewnie wrzucimy. Ale doszliśmy do takiego miejsca, które nam się chyba trochę mniej podoba.
Bo całą drogę żeśmy szli w zachwycie, nie? Bo był cień, chłodek.
Był. Mhm.
Było bardzo przyjemnie przy samym rektoracie. A tutaj jesteśmy...
Nad Rawą.
To jest ulica Pańki, wydaje mi się.
Nazwy nie znam, szczerze powiedziawszy, tabliczki nie ma, ale...
Za nami jest Wydział Nauk Społecznych.
A tam jest biblioteka.
I tam jest nowa, wspaniała biblioteka, która dostała dużo nagród i teraz ma dużo rusztowań.
Się sypie. Tak, no ale jesteśmy w takim miejscu, gdzie kiedyś były parkingi, tutaj stawały auta. Pamiętam, że jak przyjeżdżałem na zaloty po studentki z Usia, to tu parkowałem.
Takie rzeczy publicznie będziemy mówić?
A to było dawno temu. Dobra, wytniemy.
No to współczuję.
<laughs>
<laughs> Bo jesteśmy na takiej tymczasowej konstrukcji.
OSB.
OSB. Taniej się nie da.
No powiem Ci, panie kolego, OSB ostatnio podrożało i to całkiem konkretnie.
No wszystko podrożało, no ale to nie jest lite drewno i wydaje mi się, że taka umiarkowana odporność na warunki atmosferyczne.
W tym jest. No tak, tak, chociaż tu takie płyty są powiedzmy zacne, bo to są chyba te najgrubsze, jakie produkują w ogóle.
Polakierowane niektóre.
Niektóre pomalowane, niektóre naturalne. To wszystko zasypane ziemią, nasadzone różne rośliny. Generalnie wrażenie by to sprawiało dobre, tylko wiesz co, ja mam taki problem z tym, że jest to strasznie tymczasowe dla mnie jakieś, tak?
No ale po kolei. W zeszłe wakacje, chyba w sierpniu, Metropolia w porozumieniu z Uniwersytetem Śląskim zrobiła taki prototyp.
Tak.
Tutaj zdaje się pod kierownictwem Pawła Jaworskiego, urbanisty, zbudowano te, jak to nazwać?
Konstrukcje z płyt.
Jakieś tymczasowe gazony, nie wiem.
No, klomby takie, powiedzmy, podniesione.
No, olbrzymie donice, które zostały zbudowane na miejscach parkingowych.
Tak, idea była taka, żeby pokazać, że można tą przestrzeń wykorzystać inaczej.
Tak. I to miał być prototyp, to miało być coś takiego tymczasowego. Tylko ja się cały czas zastanawiam, jakaż to jest rewolucyjna decyzja, likwidacja 15 miejsc parkingowych, nie wiem, może 20, że do tego trzeba to prototypować, że to nie mogłoby być tak po prostu zrobione.
No właśnie, no bo wiesz, to prototypowanie przecież nie odbyło się za darmo, tak? Płyt trzeba było kupić, ziemi nawieźć, rośliny kupić, nasadzić. Pytanie, czy wszystko się przyjęło, no ale powiedzmy, że się przyjęło.
No, trawa w rolce się przyjęła.
Pracy trzeba było ogrom w to włożyć, no bo tutaj rzeczywiście sporo ludzi pracowało przy tym i to chyba był jakiś wolontariat i tutaj to się taki był pospolite ruszenie.
To wyglądało tak, że faktycznie zapraszano przechodniów, no bo to jest dość ruchliwe miejsce, umówmy się, uniwersytet, nawet w wakacje. Bardzo popularna rawa wieczorami w piątki tutaj jest.
Tak, tutaj weekendowa jest taka imprezownia, przecież to po kilkaset osób potrafi imprezować. To kawałek dalej w tamtą stronę, czyli tutaj w stronę Zawodzia.
Dokładnie. Może kiedyś nakręcimy o tym materiał.
Może kiedyś nakręcimy materiał,
Może damy się, spróbujemy, czy nas zaproszą, czy nas przegonią.
albo nam mordę obiją.
No, pomyślą sobie, o ojce, ojce, córki szukają.
<laughs> Dokładnie tak. No ale wróćmy do tych płyt OSB, no bo one tak stoją, kiedy to się wszystko działo? Rok temu mniej więcej, nie?
No, wydaje mi się, że finał był we wrześniu.
Finał był w wrześniu, no ale budowanie było wcześniej, całe tam te nakręcanie tej spiralki tutaj, takiej popularności i tego wszystkiego, to się gdzieś tam zaczęło w wakacje.
Tak.
Dobra, kasę na to wydano, zrobiono coś takiego. No i dobra, dla mnie prototyp to jest coś, co stoi przez jakiś czas, a potem przechodzi się do jakby kroków następnych, bo albo ten prototyp zdał egzamin i robi się coś stałego, trwałego, albo nie zdał egzaminu, więc trzeba to wszystko zaorać, posprzątać i wrócić do tego, co było wcześniej.
Tak. I też za to zapłaci, za posprzątanie tego.
No wiesz, no wywiezienie takiej ilości śmieci to wcale nie jest jakby tutaj takie proste, tak? No wiesz, to jest tu pewnie parę ton ziemi do wywiezienia, tych płyt też nie mało.
Słuchaj, a może by się dało to jakoś tak dźwigiem przestawić, rozebrać kostkę polbruk, na której jesteśmy i to tak tam wrzucić w tą ziemię?
No wiesz co, można byłoby jeszcze iść w inną stronę, tak mi się wydaje.
No.
Można byłoby, no bo skoro to jest prototypowane, to można byłoby tu rozebrać kawałek, dobudować murki dookoła i dopiero wyjąć tę płytę OSB i uzupełnić te braki ziemią.
Czyli chciałbyś, żeby to było wyniesione jednak. No w sumie okej.
Znaczy nie, znaczy wiesz co, no wyniesione nie wiem, no tak sobie gdybam jakby to z ziemią.
Ja bym wolał, żeby te drzewa się połączyły, wiesz, bez warstwy bitumicznej.
Mhm.
Żeby to było naturalne.
No tak, ale jakby nie zmienia to faktu, że jakby tego na to nie spojrzeć, jaką drogę nie wybrać, no to po roku takiego prototypowania warto by pewnie tą płytę zlikwidować i ją zastąpić czymś stałym.
Ja byłem przekonany, że to nie przetrwa pierwszej zimy. Okazuje się, że nawet się nie rozleciało.
Ale wiesz, znaczy ja widziałem trochę zdjęć takich, na których to wyglądało naprawdę słabo, więc tak to wygląda, jakby to troszkę pewnie zreanimowali.
Czyli powiedzmy, że jeszcze dwa sezony by to mogło tak stać i to już definitywnie się rozleci wtedy, nie?
Tak.
A może rektorowi wcale nie zależy, żeby te miejsca były zlikwidowane. Może to jest taki kwiatuszek do kożucha, wiesz, postoi, postoi, rozleci się, spychacz wjedzie, uprzątnie i odzyskujemy te 20 miejsc parkingowych.
No tak, i co? I powiedzą...
Może takie przeczekanie to jest tylko.
Czyli takie udawanie, że coś się robi, a się właściwie nic nie robi?
No nie koszą, nie koszą.
Nie koszą. Nie, no okej, to tutaj rzeczywiście, chociaż tutaj jest ładnie wykoszone na krawędziach, pewnie żeby się wygodniej na tym siedziało na trawie.
Choć prawdopodobnie tak. Można tutaj jakoś się położyć. Przypuszczam, że na takiej podniesionej grządce jest niskie prawdopodobieństwo odchodów psich. To może być dobry pomysł.
Może być dobry pomysł, no. Ale myślę, że panie rektorze, warto byłoby iść już za ciosem. Najwyższa pora.
No, prototypy są dobre, jak wiemy się sprawdzają, ale teraz jakiś plan ogarnięcia całej tej ulicy Pańki, bo to jest taki trochę teren eksterytorialny, tutaj Straż Miejska ci chyba nie może wjechać i możesz...
No właśnie tutaj w związku z tymi imprezami mieszkańcy tutaj urzędujący po drugiej stronie Rawy skarżą się na te imprezy weekendowe.
Ludzie z Górniczej Pawła się skarżą na imprezy? O kurde, to się zmieniły Katowice.
Wiesz co, ale to zmieniły się, ale wiesz co, to jest tak naprawdę, no bo Paweł, no tak, bo to już jest tutaj zaraz właściwie, dokładnie tak.
No, to jest tu.
Więc ludzie się generalnie skarżą tutaj, zresztą to i tam w gwiazdach tych bliżej słychać, tutaj to się dość niesie podobno tutaj w okolicy.
Wiesz, ja kiedyś byłem świadkiem tam przy Dudy Gracza nad Rawą, jak spisywali jednych nastolatków, powiedzmy starszych, za picie alkoholu w miejscu publicznym i oni mówili, ale idźcie potem po drugiej stronie do krzaków, tam są nasi znajomi. Także 60 w tym młodym pokoleniu wszędzie.
To jest chyba eksterytorialne. I rzeczywiście jest, ponieważ tłumaczyły się służby miejskie tym, że nie mogą tu interweniować, bo to jest teren Uniwersytetu Śląskiego.
Mhm. Chyba że jest zagrożenie życia, klęska żywiołowa, to wtedy mogą wjechać bez pytania i dopiero powiadamiać później rektora.
Tak. Tak, ale spożywanie alkoholu nie spełnia tych jakby tutaj kryteriów.
Może zagrażać życiu nadmierna ilość spożytego alkoholu.
Czyli jak dojdzie już do mordobicia, to wtedy mogliby wjechać.
Mordobicia albo zapaści jakiejś alkoholowej, nie wiem.
Mhm. No tak, no ale w każdym razie nie interweniują, tak się tłumaczyli, interwencji nie ma. A znowu z tego, co słyszałem, rektor powiedział, że oni to załatwią inaczej i wyślą tutaj street workerów, tak to się nazywa teraz, tak? Zdaje się? I będą tutaj z tymi ludźmi rozmawiać i ich przekonywać, że nie tak to powinno wyglądać.
No to powiem Ci, że efektu póki co nie ma, czekamy wciąż.
Nie ma, bo być może ci street workerzy ruszyli w teren i już nie wrócili.
Do Rawy ich wrzucili albo coś.
Albo to była tylko taka jednorazowa akcja. Miasto to wieczna walka grup interesów.
Zgadza się, ale widzisz, powiem Ci tak, jeszcze mi się jedna myśl nasunęła, bo nie wiem, czy kojarzysz temat Politechniki Śląskiej.
Mhm.
Znowu nie pamiętam, która to jest, jak ta ulica się nazywa, ale nie... Tam przy Kraśnickiego jest taka boczna, gdzie tam samochody przejeżdżają z Paderewskiego, dojeżdżają do Warszawskiej. No i teraz jest tak, że ta ulica będzie zamknięta dla ruchu i mają otrzymać Politechnika przy Wydziale Transportu.
Przy Wydziale Transportu, tak?
Mhm.
No wiem.
No i tak się właśnie...
Poniatowskiego chyba to jest, tak?
Nie, Poniatowskiego nie, Poniatowskiego zupełnie gdzie indziej.
Nie.
No ale to jakby nieważne, no każdy wiedzie z Politechnika na Paderewskiego, tak, no i to są te okolice, tam ma być ulica wyłączona, dość jakby dzisiaj chyba używana, biegnąca właśnie koło tego budynku i ma być tam zrobiony, jakby ma to w zasadzie część kampusu.
Nieważne, dobra. Mhm.
No i powiem Ci, tak się zastanawiam, no bo tutaj no, generalnie dali radę, tak, na terenie tego USIA i jakoś to powiedzmy wygląda, ta przestrzeń jest całkiem taka sympatyczna miejscami, natomiast ciekaw jestem, co oni tam wymyślą.
No tam mamy taką...
Bo wiesz, bo jak nam prototyp stawią tam, no to tak średnio, to lepiej, żeby auta jeździły.
Właśnie ciekawe, jakie ma podejście do tego ta druga uczelnia nasza, bardziej techniczna. Może tam już się nie prototypuje, może się po prostu kopiuje, kalkuje te przykłady z
Drukuje w 3D. Tam wydrukują w 3D.
miejsca parkingowe. No to jest w ogóle ciekawe, bo niedawno czytałem, że Wydział Transportu, studenci Wydziału Transportu napisali do rektora taką odezwę, list mówiący o tym, że jak wprowadzimy strefę płatnego parkowania w mieście, to Wydział Transportu straci atrakcyjność i studenci przestaną studiować na nim.
Mhm. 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 A to też jest ciekawy temat, widzisz, bo jak już nawiązałeś do parkowania w mieście, no bo ja na przykład jestem zdania, że skoro mamy na przykład taki kampus tutaj, właściwie można powiedzieć, że ten cały teren między USiem, czyli właściwie zaczyna się to prawie że od rynku w Katowicach, można powiedzieć, i idzie aż do Akademii Ekonomicznej, tak?
Prawie że aż do gwiazd.
Znaczy teraz Uniwersytetu Ekonomicznego w sumie.
A, no tak. No tak.
Jak już tam przechodzi, jest to przeplatane jakimiś tam budynkami mieszkalnymi, ale można powiedzieć, że jest to taki jakiś tam powiedzmy w miarę spójny, połączony teren, bez jakiegoś większego ruchu samochodowego.
No jest trochę. Mhm. Mhm. Takie Cambridge katowickie.
Tak. I wiesz, i tak sobie myślę, że z mojego punktu widzenia, skoro mamy no, taki kampus uniwersytecki w samym centrum miasta, to tu nie powinno być parkingów
Mhm. Wewnątrz.
wewnątrz.
No.
Takiego jestem zdania. Powinno być parę parkingów dla przyjezdnej kadry, tak, no bo umówmy się, że kadra no niekoniecznie musi gdzieś tam dojeżdżać nie wiadomo skąd, więc coś tam, tak, coś tam powinno być, ale bez jakiegoś szału.
No jak sobie zapłaci za to miejsce, to niech sobie parkuje. No.
Natomiast wiesz, jak tutaj pójdziesz, tam dalej masz pełno samochodów, tam masz pełno parkingów pozamykanych, płatnych i tak dalej, chyba dla studentów. I moim zdaniem to wszystko powinno stać, jakby zostać przekształcone na tereny zielone. No bo przecież, wiesz co, studenci mogą dotrzeć do centrum Katowic bez żadnego problemu, a przejście z rynku tutaj to jest żaden problem.
No a jak nawet, wiesz, tramwaj jest bardzo blisko, jeździ co chwilę.
Tak, no właśnie. Po drugiej stronie jeździ tramwaj, zdecydowanie tak. Do Katowic dojeżdżają pociągi bez żadnego problemu, więc
Będzie też przystanek PKP Paderewa niedługo.
będzie, tak. No więc będzie jeszcze dodatkowo gdzieś tam bliżej.
Całkiem niedaleko. Jeszcze bliżej, jeszcze wygodniej.
Więc moim zdaniem tutaj rektor powinien iść rzeczywiście w kierunku likwidacji tych parkingów jednak. Czyli ten prototyp, który my tu widzimy, który nam towarzyszy dookoła, No powinien się zmaterializować coś stałego i zostać skopiowany w tych miejscach, gdzie się nadaje dookoła tutaj.
No chciałoby się, tylko wiesz, nam się wydaje, że uczelnia wyższa, państwowa, no to jest jakieś takie miejsce, gdzie no nie wiem, nauka się rozwija, a tak naprawdę to jest trochę komercyjne przedsięwzięcie i im zależy na tym, żeby tych studentów było jak najwięcej, a demografia wygląda jak wygląda.
Mhm. I jeszcze, żeby studiowali zaocznie, wtedy muszą zapłacić.
No i mieli 3 terminy płatne najlepiej na każdym egzaminie.
Mhm, mhm.
No to no wiemy. Ale może ci studenci faktycznie wiedzą, jak to jest i tam Myszków, Zawiercie czy jakieś inne Lublińce po prostu nie przyjadą pociągami, bo nie mają jak, chcą mieć te miejsca parkingowe. No i ten uniwersytet, znaczy ta uczelnia traci atrakcyjność przez to i się zamknie.
Wiesz co, no pytanie jest takie, czy tak traci atrakcyjność, no bo wiesz, żyjemy w przeświadczeniu takim, że w tym kraju każdy musi skończyć studia, tak? No tak to się gdzieś tam utarło, ale tak to się gdzieś jakby zwykło mówić, że musi skończyć te studia i dzisiaj tak naprawdę studentów masz, znaczy ludzi z tym MGR przed nazwiskiem jest całkiem, całkiem dużo, tak?
Ja nie żyję w takim przeświadczeniu, no, którzy swoje prace tam skopiowali z Wikipedii.
Albo no tak, jeszcze sztuczna inteligencja im nie napisała tego, bo to jeszcze nie te czasy.
No, to są tacy wysokojakościowi magistrzy,
Tak, no raczej.
jak ja.
No ja też się nie uważam za jakiegoś tam wybitnego magistra, no ale tak, znaczy wiesz, no uważam, że tutaj jednak te samochody trzeba byłoby konsekwentnie wypychać stąd, bo studenci i tak tutaj przyjadą, a z punktu widzenia akurat całych Katowic, jakby tutaj centrum i ludzi prowadzących biznes w centrum miasta, ci studenci, którzy będą się przemieszczali przez to miasto, tak, przelewali chociażby, nie wiem, na linii dworzec, rynek, tutaj kampus USIA, no to jednak na tym mieście gdzieś sobie tam jakieś miejsca znajdą, okienka spędzą w jakichś tam knajpach, nie wiem, odpuszczą jakieś tam wykłady, siedząc gdzieś tam na mieście.
Aha. Tak? Mhm. No, z tego, co ja pamiętam, to właśnie studia polegały na budowaniu relacji ze znajomymi, rozwijaniu się i raczej nie.
I nie robiło się tego na uczelni, tylko raczej na mieście, prawda?
No, albo pod uczelnią, gdzieś w najbliższym otoczeniu.
No właśnie. Czyli, a wiesz, a tak jak przyjadą samochodem, to tak, na piwo nie pójdą, no bo samochodem przyjechali.
No.
Po mieście nie łażą, no bo auto mają tutaj, więc zalicza kierunek parking, budynek, gdzie ma zajęcia, samochód i do domu na przykład pojedzie.
No tak, no tak.
Dzisiaj ten model studiowania też już się chyba troszeczkę zmienił i jednak w moim odczuciu przynajmniej nie jest taką uczelnią, gdzie się przyjeżdża na studia, znaczy jakby nie wyjeżdża się z domu na studia, tak jak jedziesz, wiesz, na drugi koniec Polski, gdzieś tam akademiki i całe to życie studenckie. Jednak tutaj tych studentów, zresztą to jest ciekawostka, trzeba pewnie do sprawdzenia, ale wydaje mi się, że jednak tutaj jest więcej studentów po prostu dojeżdżających, nocujących w domu, u rodziców i jakby takich, wiesz, nie do końca żyjących w takim trybie akademikowym, jak to kiedyś miało miejsce.
No. Może coraz mniej osób się na to decyduje, bo to też tanie nie jest.
No też nie jest tanie, pewnie taniej z domu mieszkać, masz obiadki od mamy wyprane, poprasowane i tak dalej.
No. No. A propos tej atrakcyjności naszego USIU, no to w zeszłym roku sprawdzałem takie światowe rankingi uniwersytetów.
Mhm.
No, 1034 miejsce czy coś takiego w skali świata. No także Warszawa chyba była na 600.
No tak. No ale nawet wiesz, patrząc jakby... No ale patrząc przez pryzmat, wiesz, uczelni w Polsce, to UŚ też chyba nie jest jakoś tam super wysoko, tak? Mi się wydaje, że Katowice, wbrew temu, co się mówi, to takim miastem pierwszego wyboru studenckim nie są, bo my tu nie mamy zbyt dużo uczelni, które ściągają ludzi z całej Polski na przykład, tak jak, nie wiem, Uniwersytet Warszawski, czy UJ, czy...
Nie, nie, nie. AGH, Politechnika Gdańska, Wrocławska, no są lepsze.
Tak, tak. Wiesz, właściwie w Katowicach, tak z mojego punktu widzenia, no to przyciąga ludzi na pewno AWF, no bo to jest powiedzmy...
Tak, tam mamy bardzo dużo wybitnych nazwisk absolwentów.
Tak, no tam mamy rzeczywiście absolwentów z sukcesami takimi konkretnymi, więc to rzeczywiście tak.
Mhm. No.
Chyba Uniwersytet Medyczny chyba nie za bardzo.
On chyba kształci bardzo dużo zagranicznych studentów.
No bo to jest za grubą kasę, nie?
To jest popularny wśród Amerykanów. Tak, tak.
Ale UŚ jako taki, to szczerze powiedziawszy nie wiem. Jakoś no nie jest to taka...
No, jakieś takie stany średnie polskie.
Myślę, że tak, więc raczej to są studenci, którzy tutaj po prostu sobie dojeżdżają, wracają. Jakby musieli pospacerować po mieście, to ja myślę, że to by było na pewno z pożytkiem dla całego miasta.
No, może by nawet się tutaj przeprowadzili, zameldowali, tak jak ja to zrobiłem po studiach.
No też, no wiesz, no chodząc po tym mieście, zwiedzasz, poznajesz.
Można się zakochać w Katowicach. Ja jestem przykładem.
Można. Zdecydowanie tak. No, ja w sumie, wiesz, to urodziłem się tutaj, mieszkałem tutaj po urodzeniu przez jakiś czas, potem mieszkałem przez kilkanaście lat w Siemianowicach, czyli właściwie po sąsiedzku, bo tam akurat ojciec został mieszkanie.
Mhm. Mhm.
No ale potem wróciłem z powrotem do Katowic i mieszkam już tutaj kolejnych 20 par lat w Katowicach, właściwie już 30.
Mhm.
No i jakby mimo tego, że możliwości zmian było dużo i wyprowadzenia się stąd było naprawdę sporo i to w różne części Polski, no to jakoś tego nie zrobiłem jeszcze. Cały czas mam nadzieję, że nasz prezydent tutaj jednak w końcu zacznie działać.
A wiesz, jak mnie kuszono 10 lat, nie, 11 lat temu?
Mhm.
Stanowiskiem programisty w banku w San Francisco.
O, widzisz, no to...
A ja nawet już spytałem o stawki za godzinę i nawet wtedy zostałem w Katowicach.
O. No to powiem Ci, tutaj powinieneś być twarzą Katowic na billboardach.
Ale myślisz, że do czego ja zmierzam?
Mógł być programistą w Stanach, został w Katowicach.
Ja. Taki borok. <laughs>
Taki patriota lokalny.
Taki.
Dobra, pora chyba kończyć, nie?
Chociaż mi się gada bardzo przyjemnie tutaj. Tak, prototyp, okej.
No tak, ale mocno odeszliśmy od tematu prototypu właśnie.
Mhm.
Prototyp ok, ale już chyba po tym roku pora, żeby on się zmaterializował w jedną albo w drugą stronę.
Nie bójmy się. Wyobraź sobie, co by to było, jakby nie było tego asfaltu, a te drzewa by były już takie, wiesz, wysokie, kilkuletnie.
No byłoby tak jak tam, gdzie był ten cień.
No, byłoby tak jak tam. No, tam mamy prototyp.
Mhm.
Teraz możemy go przenieść tu.
Właściwie tam mamy już taki zmaterializowany prototyp.
Praktykotyp.
Praktykotyp.
I tym pozytywnym akcentem kończymy, chwaląc rektora za to, że w tym razem wybrał opcję niekoszenia
Chwaląc.
i zachęcając do tego, żeby coś z tym prototypem zrobił.
Już tak, jest sprawdzony. Panie rektorze, nie bójta się.
I tym razem, chyba warto to podkreślić, najeżdżaliśmy na prezydenta Marcina Krupę?
Ani razu.
Ani razu. Pozdrawiamy.
Prezydenta Krupę też.